Mamy nowego lidera w rankingu Top pięćset, który obejmuje listę najszybszych superkomputerów na świecie. Od teraz pozycję numer jeden zajmuje superkomputer, który się nazywa Frontier z Oak Ridge National Laboratory, czyli O R N L, który został wyposażony w procesory A M D EPYC trzeciej generacji oraz akceleratory A M D Instinct M I dwieście pięćdziesiąt X. Maszyna zdążyła pobić kilka rekordów, z których najważniejszy jest taki, że jej szczytowa moc obliczeniowa, jej szczytowa wydajność po raz pierwszy przekroczyła jed-, poziom jednego eksaflopa. Jeden eksaflop to jest tysiąc petaflopów. To jest w tym momencie pierwszy taki superkomputer, czy w ogóle pierwszy komputer na świecie, który osiągnął to, czy przekroczył tę magiczną granicę jednego eksaflopa. Tym samym komputer Frontier stał się nie tylko najszybszym superkomputerem na świecie, on w tej chwili właśnie zajmuje rzeczywiście pierwsze miejsce na liście Top pięćset, natomiast jest to również komputer, który jest przeszło dwukrotnie szybszy od dotychczasowego lidera, czyli od komputera Fugaku, o którym ja już kilkukrotnie opowiadałem w moim programie. Przypomnę, że ten Fugaku to jest superkomputer, który wykorzystuje procesory w architekturze A R M i wydajność Fugaku przekracza nieco czterysta petaflopów, czyli jest więcej niż o połowę mniejsza niż komputera Frontier. Na trzecim miejscu z kolei jest maszyna, która się nazywa LUMI i to jest komputer, który znajduje się w Finlandii. Jego wydajność wynosi sto pięćdziesiąt dwa petaflopy. Jest to najszybszy superkomputer w Europie. Natomiast co ciekawe, Frontier jest szybszy niż siedem kolejnych maszyn na miejscu od trzeciego do dziewiątego, jeśli dobrze liczę, jeśli się nie pomyliłem. Siedem maszyn kolejnych, czyli nie licząc komputera Fugaku z drugiego miejsca, razem wziętych. Czyli łącznie ten LUMI i kolejne superkomputery z listy Top pięćset, gdybyśmy podsumowali ich sumaryczną wydajność, one nie mają w sumie jednego eksaflopa mocy obliczeniowej. Oczywiście tak, tak wysoka wydajność tutaj wymagała użycia bardzo wielu bardzo wydajnych komponentów w przypadku komputera Frontier. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że zastosowano tutaj procesory A M D EPYC, tak jak wspomniałem, procesory trzeciej generacji, model sześćdziesiąt cztery C i cały system ma osiem milionów siedemset tysięcy rdzeni obliczeniowych. Czyli to nie jest tylko i wyłącznie kwestia samej wydajności procesorów, ale tych procesorów jest po prostu niezwykle dużo. Natomiast ważne jest również to, że Frontier jest również komputerem energooszczędnym, ponieważ z jednego wata udało się w przypadku tego Frontier wycisnąć aż pięćdziesiąt dwa gigaflopy mocy i to jest kolejna właśnie granica, którą udało się przekroczyć temu komputerowi. Kolejny taki rekord, który został przez niego pobity.